Teraz twoja kolej.
Męskie Granie wróciło po dwuletniej przerwie do Katowic. Tym razem impreza była rozłożona na 2 dni, dzięki czemu na scenach mogła zaprezentować się większa liczba artystów. Wystąpili m.in. Błażej Król, Dawid Podsiadło, Kwiat Jabłoni oraz Tomasz Organek. Spytaliśmy uczestników festiwalu, co wyróżnia Męskie Granie spośród innych tego typu wydarzeń muzycznych.
Myślę, że polskie zespoły topowe i połączenie z młodymi, obiecującymi artystami, no i klimat przede wszystkim, dobre piwo Żywca. Myślę, że to.
Ciekawe jest to, że w ostatnich latach co roku hymn męskiego grania zaskakuje, tak? I to pokazuje, że męskie granie ewoluuje z takiego typowo rockowego na samym początku. Myślę, że teraz coraz więcej nurtów muzycznych jakby jest angażowane.
Dzięki nowym artystom, którzy co roku, że tak powiem, dołączają do grona zacnych tu występujących.
To jest fajne, że w ostatnich latach polska muzyka naprawdę, uważam, fajnie święci triumfy.
W poprzednich latach Męskie Granie odbywało się w centrum Katowic. Tegoroczna edycja imprezy miała miejsce na Muchowcu, dzięki czemu uczestnicy festiwalu mieli do dyspozycji większą przestrzeń do zabawy i odpoczynku.
Ja osobiście koncertów nie za bardzo lubię zbyt blisko, tu jest ta przestrzeń.
Tutaj bardzo fajna miejscówka, z dala od miasta, można się wychillować fajnie.
Wyłączam światła, lecimy w noc. Trzymaj mnie mocno, spadamy stąd. Wyłączam światła, lecimy w noc. Trzymaj mnie, trzymaj mnie mocno.
Przede wszystkim wspaniali artyści i super atmosfera.
Udało się, ostatnie 4 bilety były i 2 trafiłam ja, kupiłam mu na urodziny.
Jest mega. Są super ludzie, wspaniała muzyka, więc zapraszamy wszystkich, którzy jeszcze nie byli. My jesteśmy drugi raz, byliśmy chyba 10 lat temu, nawet dokładnie nie pamiętamy. I przyjedziemy jeszcze.
Co roku jest Męskie Granie i co roku jest coś fajnego, więc zawsze warto przyjechać.
Stoję na ulicy, jakiś czas już tu stoję. Póki co nikt mnie nie rusza, ale trochę się boję. Już idą z lewej, idą z prawej, chyba rozwali się, nie wiem. Robi się nerwowo, gdy polski idzie pada.